Jesteśmy w Gdańsku w salonie Tropical Massage. Główne założenie w zasadzie lokalu było pod kątem masaży, żeby te masaże były jak najbardziej oryginalne, żeby były klimatyczne. Od samego początku w zasadzie stawialiśmy na to, żeby wyróżniały się względem takich typowych klinicznych punktów. Miało to być miejsce, gdzie będzie można sobie na spokojnie po masażu wypocząć w grocie relaksu. Głównym założeniem było również to, aby masaże były dostępne w zasadzie dla każdego. Stąd nasza współpraca z Grouponem, no, z której nie ukrywamy, jesteśmy zadowoleni. W zasadzie od początku celowaliśmy pod tym kątem. Chcieliśmy, aby usługi naprawdę dość fajne, dość ekskluzywne były dostępne praktycznie dla każdego.
95% naszych klientów jest właśnie z zakupów grupowych, z Groupona. Taki jest rynek, na to się nastawialiśmy i tak naprawdę taki był nasz cel. Także my tutaj doszliśmy do takiej perfekcji, że jak najbardziej można bazować na zakupach grupowych i w ten sposób prowadzić lokal, niekoniecznie opierać się na klientach przychodzących przypadkowo z ulicy, bo takich jest bardzo mało po prostu.
Bardzo dużo ludzi przychodzi na początku dość sceptycznie, jeżeli widzą usługę, która faktycznie jest warta w granicach 400-500 zł, a płacą za nią 149, automatycznie wchodząc do lokalu, mimo że lokal im się podoba, doszukują się wszędzie, gdzie to jest tylko możliwe haczyka.
Każdego klienta traktujemy tak samo, bo byłaby to antyreklama, gdybyśmy komuś z Groupona zaproponowali gorszą usługę. Taka osoba by już do nas nie wróciła i nikogo nas nie poleciła. Uważamy to za wielką zaletę naszego lokalu, że mamy po pierwsze masaże dla dwóch osób, czyli mogą do nas przychodzić pary, czy właśnie przyjaciółki, koleżanki i być masowane jednocześnie. I kolejna rzecz jest taka, że właśnie często po masażu, jak jesteśmy tacy rozleniwieni, zrelaksowani, musimy się szybko zbierać i iść do domu. A u nas jest ta grota relaksu, gdzie nie limitujemy czasu pobytu, więc takie pary mogą u nas przebywać w tej grocie nawet godzinę, tak, po masażu. Otrzymują tam egzotyczne drinki, które mogą tam sobie spożyć na leżakach w grocie relaksu. I to uważamy za też taki wielki plus, że jest ten moment, powiedzmy, dojścia do siebie po masażu, tak? I jeszcze dodatkowego, dłuższego relaksu po masażu.
Magia zaczyna się od momentu, kiedy zaczynają się zabiegi. Zabiegi się zaczynają, ludzie już automatycznie nie doszukują się żadnych problemów, a jak wychodzą, no, wychodzą z jednym wielkim, dużym uśmiechem, co przekłada się na to, że wracają. Próbowaliśmy tradycyjnych form promocji, jak ulotki, których poszły tysiące, jak nie dziesiątki tysięcy. Mieliśmy kilkumiesięczną emisję w radiu. Odnotowaliśmy odzew na poziomie 3, 4, 5%.
Zdecydowanie myślimy o czymś nowym, bo te oferty, które do tej pory wyświetlaliśmy, już się powtarzają i mogą się znudzić i zdajemy sobie z tego sprawę. Więc właśnie dzisiaj skończyliśmy precyzować taką nową ofertę, zupełnie coś nowego.